Jeszcze raz. Zmień swoje profilowe na Clippy'ego. Widziałem, że dużo osób na Discordzie, słuchajcie, zmieniało swoje profilówki. Wielu z was, na przykład Olaf tutaj chociażby na czacie, ma Clippy'ego na profilówce i zrobił się taki movement. Słyszałem o tym bardziej z zagranicznego YouTube'a, z polskiego trochę mniej, ale nasz ulubiony Blimek nagrał o tym materiał wideo, więc zapoznajmy się i jakby wgłębmy się tutaj wszyscy razem, być może troszeczkę bardziej w to wszystko.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich niezwykle serdecznie. Pewnie zauważyliście, że wiele osób zmienia swoje zdjęcia profilowe na social mediach, na YouTubie, na spinacz Microsoftu sprzed 2 dekad prawie.
Spinacz, oj spinacz, oj spinacz. A w ogóle kto był pierwszy na polskim YouTubie, co spinacza przypomniał? Wy wiecie kto.
Starsi pamiętają, jak kiedyś używało się pakietu Office, to wyskakiwał taki asystent Office'a, taka grafika spinacza i ona podpowiadała ci, co chcesz zrobić, co możesz zrobić, takie tipy, porady. Pamiętam, że jak pracowałem wtedy w jakimś biurze, to kompy miały słabe grafiki, ogólnie ten sprzęt był słaby i ten spinacz potrafił się pojawiać w nieoczekiwanych momentach
Spinacz to był najlepszy przyjaciel generalnie. Znaczy niektórych wkurzał, ale ja lubiłem spinacza, no bo to było takie, wiesz, kurde, asystent w komputerze i tak dalej. Ja już wtedy w głowie miałem takie jakieś wizje, nie? Że ten komputer będzie bardziej ludzki zresztą, jak chociażby ze Snickersem gadałem, co na starym kanale pokazywałem parę razy, nie? Czy chciałbym sobie go znowu na pulpit wrzucić? Raczej nie.
i przymulić swoją fancy grafiką kompa. To były ciekawe czasy, ale nie o tym, bo raczej dzisiaj mamy tutaj poważniejszy temat. Więc spinacz na profilowych różnych ludzi zaczął pojawiać się około 3 tygodnie temu
Jeszcze był piesek od wyszukiwania. Pamiętajcie, na Windowsie XP tego pieska, jak się czegoś wyszukiwało, to był taki piesek, który pomagał w wyszukiwaniu.
dzięki panu Louisowi Rossmannowi. To jest taki youtuber prowadzący kanał o IT, a ściślej kanał koncentrujący się na naprawie urządzeń elektronicznych i prawach konsumentów do ich naprawy. Pan Louis zamieścił 3 tygodnie temu film, w którym potępiał praktyki firm skierowane
Nie patrzę, ile ten film ma wyświetleń o tym zmienianiu.
przeciwko konsumentom, na przykład takie, jakie praktykuje nasza ulubiona Rakfilm
4 miliony ma wyświetleń ten film o spinaczu. Myślałem, że trochę więcej by miał, ale no viral jest gruby z tym klipem, nie? Obiektywizm nie istnieje. Mefer, to jest twoja subiektywna opinia, że obiektywizm nie istnieje. Ja uważam, że obiektywizm istnieje, ponieważ istnieje Bóg, który jest obiektywny i prawda jest obiektywna i jakby moralność jest obiektywna i obiektywizm tak istnieje.
Twoje edgy teorie, bez obrazy, ale to są dla mnie edgy gimnazjalne teorie, że obiektywizm nie istnieje.
Adobe. Chodzi o niezezwalanie na przykład o zakupy swojego produktu jeden raz, tylko o subskrypcję na miesiąc. Czy też praktyki takie jak Facebook prowadzi,
Obiektywizm istnieje. No właśnie, i kto chce ten obiektywizm ci zniszczyć? No ten, co kręci korbą.
reklamując produkty kosmetyków i kierując je do ludzi, którzy mają niskie poczucie własnej wartości. O tym pogadamy jeszcze za chwilę. Tak więc pan Louis przedstawia ten spinacz Microsoftu jako symbol tego, jak źle przez ostatnie lata potoczyły się sprawy. Bo tak jak mówiłem wcześniej, kiedyś Clippy, czyli spinacz, był irytujący. Dziś byłby i w sumie jest ubóstwiany, ponieważ po prostu starał się zawsze pomóc użytkownikowi bez żadnych ukrytych motywów czy intencji. Dlatego Louis wzywa ludzi, by zmienili swoje profilowe zdjęcia na Clippy'ego właśnie. Wszędzie, poprzez social media, platformy społecznościowe, platformy służbowe, Teamsy, Slacki, Gity i inne. Chodzi o to, żeby wszyscy zmienili swoje profilowe zdjęcie na Clippy'ego właśnie, by
<laughs> Zmieniamy fotkę na Clippiego? Widzowie. Może na chudy dredd w strumyku bym zmienił na Clippiego. Nie wiem, w sensie... Ja jeszcze nie wiem, co sądzić o tej akcji. W sensie takiej, że ogólnie spoko. Ogólnie spoko. Ale jakby jest to takie... O, widzę, że zmieniacie na Clippiego. Trzeba się jednoczyć, to prawda, natomiast... Nie wiem, nie chcę teraz jakby jakichś grubych statementów, stanowisk tutaj wysnuwać, ale
pokazać
no takie to naiwne na razie mi się wydaje. Nie chcę nikogo obrazić, to takie personalnie. Jak ja bym miał to zrobić? Jeszcze się dlatego waham, czy to zrobić. To nie jest tak, że ja mówię, że to jest złe obiektywnie, ale jeszcze zaraz zobaczymy, zastanowimy się nad tym zmienianiem profilówek na Clippiego i w ogóle, nie?
firmom, że opinia publiczna jest świadoma tych praktyk wielkich korporacji i w razie potrzeby będzie się im przeciwstawiać. Wiadomo, niektórzy kochają takie podejście, a niektórzy podchodzą do tego sceptycznie, jako czystą taką demonstrację, nie wykonującą żadnych
Ale to powiem wam, że ten obrazek mnie mega, mega śmieszy i jakby fakt, że jak bardzo, znaczy, no nawet nie jest tak, że ludzie bronią korporacji, tylko mówią, o, bo oni wcale nie chcą tak źle, to normalne, każdy chce zarabiać, normalny biznes i w ogóle, i w ogóle.
realnych działań. Jeszcze inni uważają, że może to przynieść odwrotny skutek, bo Microsoft, czyli jedna z krytykowanych firm, uwielbia używać Clippy'ego w celu wywołania nostalgii. Louis twierdzi jednak, że jego celem jest wygranie kulturowej bitwy i uświadomienie ludziom problemu,
Ale nie wygrasz, znaczy, Nie wygrasz kulturowej bitwy, kurde, zmieniając profilówkę na Clippiego. Nie chcę być sceptyczny wobec tej akcji. Ja naprawdę uważam, że jest okej, nie? Ale kulturową bitwę... Inaczej się wygrywa kulturowe bitwy. Kulturowe bitwy wygrywa się autorytetami. Kulturowe bitwy wygrywa się autorytetami, a nie takimi akcjami. Potrzebne są autorytety. I każdy z nas powinien stawać się takim autorytetem dla innych, małym bądź dużym. To jest ważne. To znaczy my musimy być ludźmi, których warto naśladować, czy chce się naśladować, czy którzy wnoszą coś dodatkowego do świata, których inni uważają za jakiś wzór, mniejszy bądź większy. Ja nie mówię tutaj też w wielkich słowach, nie o to chodzi, ale w ten sposób, dając dobry przykład, inni będą brać nasze zdanie pod uwagę. I musimy być nieugięci pod tym kątem, nie próbować się dostosowywać, być męscy i jakby w sensie takim postawnym wyznawania pewnych wartości.
I zainspirowanie ich do sprzeciwiania się takim praktykom. Czyli po prostu taki cichy protest przeciwko nieetycznemu postępowaniu firm
Tak szczerze, to Unreal Engine, którą hejtujesz, to jedno z niewielu narzędzi do walki z korpo. Dlaczego Unreal Engine to jest narzędzie do walki z korpo? Przecież Unreal Engine jest wyprodukowany przez Epica. A, ja myślałem, okej, bo przeczytałem UE Unreal Engine. <laughs> Dobra, nie, przepraszam, to już ja już mam schizy. EU pisz, znaczy European Union, jakby w sensie ja skrót EU rozumiem jako Unię Europejską, w sensie zagraniczny skrót, a UE to od razu widzę Unreal Engine. Ustawa Don't Kill Games, wymuszenie naprawy sprzętu, kary za praktyki monopolistyczne. Wiesz co, z jednej strony tak, Lincoln, tylko że ja mam trochę inny stosunek do takich legislacyjnych rzeczy. Dużo o tym gadamy w Bez Czapy Podcast z Nexosem. Ja po prostu nie ufam takim rzeczom. Twoja obiektywna prawda opiera się na twojej subiektywnej wierze w Boga. Mefer, Bóg istnieje obiektywnie. Nie rozumiesz? Bóg istnieje obiektywnie. Bóg jest obiektywnością. Bóg, obiektywność. I Bóg jest prawdą. Bóg istnieje obiektywnie. Więc to ty, dla ciebie wiara w Boga moja jest subiektywna i sobie tak wmawiaj, ale Bóg jest obiektywny. Nie jesteś w stanie tego udowodnić. Nie jesteś w stanie udowodnić, że nie jest obiektywny.
technologicznych, takiemu postępowaniu jak wydobywanie danych osobowych w celu szkolenia programów sztucznej inteligencji lub ich
Poczekajcie, bo ja zgubiłem wątek, ja miałem dokończyć.
Że mamy być autorytetami. Tak, no to miałem na myśli. I jakby dając dobry przykład, wiesz. Ja raz przeczytałem chat GPT, to doszedłem do wniosku, że istnienie Boga ma więcej sensu niż jego brak. Ale to jest oczywiste.
cenzura czy wykorzystywanie oprogrania ransomware. Głupi Louis nie wie, że to wszystko dla naszego dobra i przede wszystkim dla
Igor, ale no aktywnie trolujesz na tym czacie.
dobra wszystkich dzieci. A propos, ciekawie też się robi ostatnio z YouTube'em. Teraz najwyraźniej używają sztucznej inteligencji do określania, czy profil należy do dziecka, czy nie. A jeśli AI uzna, że jesteś dzieckiem, jesteś zmuszony wysłać im selfie lub zdjęcie swojego dokumentu tożsamości,
<laughs> A to jest też młyn, kurde, z tymi wysyłaniami dowodu, nie? No i ty nie wytłumaczysz ludziom, że to nie jest dobre, że wysyłasz do korporacji swój dowód, że to nie jest najlepszy pomysł w ogóle, bo ona to magazyn... Wiesz, to nawet nie chodzi o to, że ona ma dostęp do tych danych, tylko że na przykład te dane mogą wyciec. Mało było wycieków danych. Teraz wyobraźcie sobie, że wyciekają, wiesz, wycieka baza dowodów osobistych z Google'a, nie? Już przetwarzanie tych danych to jest inna sprawa, nie?
aby udowodnić, że nie jesteś dzieckiem. Wszyscy wiedzą, że sztuczna inteligencja nie jest na tyle inteligentna, aby określić, czy ktoś jest dzieckiem.
A to też jest prawda, Dudosek. A w ogóle zobaczmy, poczekaj. Zobaczmy, czy ten nowy short, który wrzuciłem, jest poprawiony przez AI.
Dzieciaku, jestem szaleńcem, tak jak CMAZ.
Nie, to jest już jakość taka, jaką wrzuciłem.
Bo każda z moich rozkmin tobie strzela w łeb.
Dobry ten gag.
Każdego dnia rodzina, forca, wiedza, swag. Nie jara mnie życie menela, wieczny melanż, nie. Już kiedyś rozkminiałem, jak mam nie bać się, kiedy próbują karmić farmazonem twoją banię. Trzeba zmienić myślenie, to jedynie detal jest. Czeka ważniejsze zadanie i na to zwracaj uwagę. Paru moich bandziorów ciągle goni sny. Paru moich braciaków razem na sam szczyt. Ze mną moi republikanie w jeden rytm. Kilku moich proroków, każdy kuma sznyt. Choć każdego dnia pod górę.
Jesteś zamknięty w subiektywnej percepcji. Tak, ja jestem zamknięty w subiektywnej percepcji. Wróćmy do Clippiego. Był mocny off-top, pojawił się mocny off-top, ale pozwólmy dokończyć motyw z Clippim jeszcze.
W ogóle nasi rządzący, czy już wprowadzili podatek cyfrowy? Jak tam? Jest już ten podatek cyfrowy od Facebooków, Google'ów i innych Adobe'ów i Microsoftów? Oni mogą trenować swoje AI na naszych danych bez przeszkód, mogą z nami zrobić wszystko, co chcą, jak chcą, mogą gromadzić i sprzedawać nasze dane, a jak chce ich się trochę opodatkować, to hurdur Trump. A może by tak McDonalda opodatkować, co? Tak z 30% taki podateczek.
Kurde, opodatkowanie McDonalda to nie byłby taki zły pomysł. Ogólnie, podatki od korporacji, nie? Ach, aż się we mnie budzi Karol Marx teraz.
Donald, wyślesz wtedy lotniskowce na Bałtyk? Hmm? Co? Wyślesz? No jak? Za taki podateczek od McDonalda? Dobra, ale wracając do podatku cyfrowego. Fajna sprawa, bo Unia mówi, że to jest w obrębie każdego państwa osobno, a państwa mówią, że to trzeba na poziomie <laughs> Unii załatwić. Fajnie, fajnie. Fajnych czasów dożyliśmy i fajne czasy nas jeszcze czekają. Firmy zajmujące się sztuczną inteligencją i oprogramowaniem stały się niezwykle inwazyjne w technologiach, z których ludzie korzystają na co dzień, poprzez jakieś tam drobne zmiany,
No właśnie, tu Ciastek podrzucił na Discorda na propozycję filmik. Żabka wie o tobie więcej niż Facebook, to może na następnym strumyku obejrzymy. No bo <laughs> ogólnie to, jak bardzo dużo wiedzą, dlatego ja nie mam żadnych tak, znaczy mam niektóre, zresztą weźmy na mój telefon, ja żadnych aplikacji Żabek, Lidli i tak dalej nie mam. Jedyna taka aplikacja, powiedzmy, którą mam do takich codziennych czynności, która się przydaje mi, którą, no okej, mam i się przyznaję, to jest InPost tak naprawdę. Natomiast innych aplikacji takich już stricte, powiedzmy, do sklepów czy do jakichś tam paczek nie mam w ogóle, bo jest to zupełnie potrzebne i wiem, jak łaszą po prostu nas promocjami tylko po to, żeby mogli na przykład w nas spamować powiadomieniami, bo to nie chodzi tylko o nasze dane, tylko na przykład o to, że dzięki temu mogą forsować na nas jakiś tam marketing, nie?
aż po szkolenie sztucznej inteligencji. Gdzieś nawet czytałem, że algorytm YouTube'a teraz poprawia filmy sam z siebie i ktoś zauważył,
Tak, a to jest to, co ostatnio zobaczyliśmy. Słuchajcie, chudy dredd, wrzuciłem shorta. Ogólnie teraz widzę, że tego nowego, co wrzuciłem dziś, nie poprawił, ale chyba...
Jak zostać Linuxiarzem? Zacznij od kupienia.
Chociaż tutaj... Nie.
Stworzyłem własną grę
O, tutaj, widzicie? To jest normalnie upiększone przez AI, jakby wygładzone piksele tutaj są. Zobaczcie, jak wygląda ten obrazek.
detektywistyczną w pełnym 3D.
Zobaczcie na moją twarz, zobaczcie na moją twarz.
Razem z moim ziomalem Jackiem na
W ogóle ja nie dostałem żadnej informacji, że YouTube coś będzie mi upscalował w AI i tak dalej.
zaliczenie na stół.
A to zrobił, tak? Bo zobaczcie, jak tu wygląda obraz.
Wiesz, jak możesz oszczędzić sporo szmalu?
Chociaż tutaj też chyba.
Z tej strony Chudy Dredd
Tak, tutaj też. Zobaczcie na moją twarz. Ona jest upscalowana przez AI.
i prowadzę sklep blaw.pl. Stworzyłem Jak zostać Linuxiarzem.
A tutaj już nie. Tu już normalna twarz i nie ma żadnego upscalingu.
Zacznij od kupienia.
I tutaj ta rolka z dzisiaj nowa też upscalingu nie dostała.
Dzieciaku, jestem szaleńcem tak jak CMAZ, bo każda z moich rozkmin tobie strzela w łeb. Każdego dnia rodzina, forca, wiedza, swag. Nie jara mnie życie menela, wieczny melanż, nie.
Yo! Ale to gorące gówno.
że jego twarz jest bardziej wyostrzona, bardziej przefiltrowana, przypudrowana jakimś filtrem na jakimś swoim filmie, który wrzucił do sieci, tak jakby miał makijaż. Na co YouTube odpowiedział, że tak, testuje na niewielkiej grupie ludzi takie rzeczy. XD. Bez twojego pozwolenia zmieniają ci twarz na filmie na ładniejszą.
Hatfu.
Dodatkowo te wszystkie korporacje ciągle zmieniają warunki sprzedaży po jej dokonaniu. I cyk, tutaj aneksik, tam aneksik. Sprzedajemy ci coś na 2 lata albo na zawsze, jakąś usługę, ale po roku wpierdolimy tam parę swoich szpiegujących udziwnień. Zgadzasz się czy nie? Za pół roku wyskoczy ci tam okienko i zaznaczysz checkboxa i klikniesz OK. Nic więcej nie będziesz musiał robić. To jest oczywiście dla twojego dobra i dla dobra wszystkich dzieci. Nie zrobisz czegoś takiego dzieciom, prawda?
To też jest mocne, że jakby to tak samo jak z tą ustawą teraz, która weszła w Anglii, że muszą się potwierdzać dowodami i jakby niby, że to ma chronić dzieci przed filmami dla dorosłych, ale dzieci se to bez problemu ominą, a korporacje będą miały bazę dowodów dorosłych na swoich serwerach.
No weź. Fajne zagranie ze strony Louisa na filmie, że na biurku u niego leżą płyty z serialem Black Mirror. Oglądaliście Black Mirror, prawda? Jeśli nie, to polecam, bo można już powoli
Ja mam takie ciekawe ćwiczenie, bo jak wiecie, urodził mi się syn i zastanawiam się, jak ja mu to wszystko wytłumaczę. O co chodzi? Jak działa świat? Patrząc na to, w jakim kierunku ten świat zmierza, mam takie myśli cały czas. Jak ja mu to wszystko wytłumaczę? Jak wyglądał świat kiedyś? Jak wygląda świat teraz? Jaka jest właśnie ta... Jakie jest dobro obiektywne? Jakie są wartości? Jak się ich trzymać w dzisiejszym świecie? To jest mocna łamigłówka, naprawdę.
zauważyć, że niektóre rzeczy pokazywane w serialu, który miał początek 14 lat temu, powoli małymi krokami wchodzą do naszego codziennego życia. No i niestety korporacje wykorzystają każdy trik, każde świństwo, każdą sztuczkę, każdą lukę w prawie, by zmusić konsumentów do płacenia więcej za mniej i za coraz gorszy produkt. Łatwo, prosto, przyjemnie zmieniasz awatar. Oczywiście to nic nie zmieni, dalej korporacje będą korzystać ze wszystkiego, co mogą. W dupie mają, że ktoś tam zmieni awatar na spinacza, ale
No, właśnie o to chodzi, że korporacje trochę to mają w dupie. I nie wiem, no ja mam takie przeczucie, że świat na lepszy możemy zmienić oddolnie, ale takie zmienianie se awatara na spinacza to jest głupota, że dużo lepiej jest po prostu dawać przykład. I trochę to, co ja zrobiłem przed chwilą, gadając o tych religiach i o prawdzie obiektywnej, chciałem, żeby to był trochę mój przykład, w sensie takim, że powiedzieć wam, że prawda jest obiektywna i że warto się tego trzymać, że warto być taką skałą i mieć tę swoją prawdę, bo to jest jakaś droga i wy być może przepalicie to i być może część z was zastosuje to w swoim życiu i da jakiś przykład innym ludziom i w ten sposób możemy cokolwiek zdziałać. Samemu będąc odpowiednimi wartościowymi ludźmi, którzy dbają o pilnowanie dobrych wartości. Nie tyle pouczają innych, bo nie chodzi o pouczanie innych, tylko dawanie dobrego przykładu innym. Bo pouczanie nie działa.
Sam pomysłodawca uważa, że żeby coś zmienić, należy najpierw uświadomić ludzi, że dzieje się tak, jak się dzieje. Najpierw trzeba wpłynąć na zmianę kulturową w głowach ludzi, aby później prowadzić zmiany dalej. I samo to już nie jest głupie. Najpierw trzeba ludzi uświadomić, wyedukować, bo teraz z tego co widzę, ludzie są na etapie zastanawiania się, czemu wszyscy zmieniają profilowe na spinacza. Zaczynają szukać, drążyć i powoli kumają. Oczywiście nie wszyscy, ale spora grupa. I takie ludziki obejrzą film, na przykład taki jak mój, i już będą wiedzieć więcej i pomyślą, czy chcą zmienić to profilowe,
Rafpot. Chciałbym zmienić świat i przejść w pełni na Linuxa, ale nie można tam grać w żadne gry online oprócz CS2. Rafpot, to ja na to spojrzę z drugiej strony. Co to mówi o tobie, że nie jesteś w stanie zmieniać świata i przejść w pełni na Linuxa? Oczywiście tak z przymrużeniem oka to mówię. Ale co to mówi o tobie, że ty nie jesteś w stanie podjąć tej decyzji, bo nie możesz grać w ten sposób w gry online, że gry online są dla ciebie na tyle, powiedzmy, istotną częścią twojego życia, że nie wykonasz tej dobrej decyzji. Czy to jest hierarchia wartości w dobrym miejscu? To jest tylko pytanie do ciebie, nie? Bez żadnego tam ataku, przytyku, nie? Bo ja to lubię mówić, że ludzie narzekają na różne rzeczy i tak dalej, a potem właśnie, wiesz.
czy nie chcą. Dodanie Clippy'ego do profilowego stało się memem, który powstał w odpowiedzi na potrzebę wprowadzenia realnych zmian w świecie, w którym technologia staje się coraz bardziej wyzyskującym i inwazyjnym aspektem ludzkiego społeczeństwa. I jeszcze pod koniec taka mała ciekawostka. Wiecie, że za każdym razem jak używacie tego wspaniałego Adobe, tak, tego samego, co nie działa na Linuxie, wiecie, że za każdym razem jak używacie tego cudownego produktu Adobe jakiegokolwiek na waszych kompach, Adobe grzebie w waszych prywatnych danych po to, by trenować swoje AI.
No. I nagle wasze zdjęcie penesa, co wysyłaliście do koleżanki 2 lata temu, wyświetli się komuś w generowanym obrazku.
Fajesko, nie? Dla waszego dobra, pamiętajcie. Jeśli nie wierzycie, sprawdźcie wasze licencje z Adobe, których i tak nie czytaliście, a kliknęliście w nie, że się na wszystko zgadzacie.
W ogóle te licencje, to też jak się nad tym zastanowimy, to jest grube przegrzanie jakby gitary, bo Wiecie, te licencje zawsze były takie długie, zawsze były takie szczegółowe, nikt ich kurczę nie czytał. I to doszło do tego stopnia, że tam można sobie wpisać wszystko, nie? Jakby w ogóle same w sobie te licencje do przeczytania to jest prawnie po prostu nieudany twór, że na przykład to jest rzecz do zreformowania, że nie można pisać licencji jakoś, powinien jakiś kreatywny polityk do tego usiąść, jakiś kreatywny specjalista, jakiś kreatywny ekspert i takimi rzeczami się zająć, żeby nie można było pisać za długich na przykład licencji, albo na przykład, żeby licencje zawsze musiały mieć krótsze wersje, które mają zawierać wszystko, co w dłuższe, ale gdzieś tam w prostszy sposób wytłumaczone na przykład. Nie wiem.
Na bank jest tam taki punkt. Och, jak kuźwa kocham te Adobe. Miodzio. Moja ulubiona firma. Także jeszcze dodam, Adobe zbiera twoje personalne dane, prywatne, niepubliczne, po to, by wyszkolić AI, żeby robiło i zachowywało się tak jak ty i to wszystko za darmo. Nie płacą ci za twoje dane, szkolą na nich swoje
No dobra, na DaVinci mógłbym przejść, ale z Photoshopa nie ma na co. Jak to nie ma na co? Affinity Photo, GIMP, okej, możecie się śmiać, ale wiecie, Affinity Photo, GIMP, w ogóle Affinity Photo, już. Krita, no Krita do rysowania jest bardziej niż do takiej graficzki. Jest jeszcze, jak to się nazywa, Photopea? Na przykład Kuna już nie używa, już nie używa mój grafik Kuna, pozdro Kuna. Znaczy używa chyba Photoshopa na firmowym kompie, ale na prywatnym sobie tam używa tego Photopea online, czy tam jakiegoś w ogóle Canvy. Dużo jest alternatyw do Photoshopa już, nie?
AI. Dodatkowo ty płacisz jeszcze w subskrypcji za ich produkt. Jak to nie jest frajerstwo, to ja nie wiem właściwie co jest. Dla mnie Adobe jest firmą numer 1 na liście najbardziej rakowych korporacji. Firmą mocno przebijającą Microsoft czy Google.
Może tak być, że ogólnie Adobe praktykami jest perfidne. Różnica jest tylko taka, że no Adobe jest... Różnica jest trochę taka, że Adobe jest mniejszy, powiedzmy, niż Microsoft czy Google. W sensie ma mniejsze wpływy. Też ma ogromne wpływy, ale nie jest aż tak rozbujana na różne strony, jak te dwa molochy, nie?
Druga taka ciekawostka z filmu Louisa o spinaczu to to, że w filmie mówi, że słuchał, jak jakiś czas temu przesłuchiwali sygnalistów w kongresie z senatorem Joshem Hawley i w tym przesłuchaniu mówiono, że jakaś tam randomowa nastolatka usunęła zdjęcie z Facebooka, jakieś swoje selfie, to Facebook to śledzi. Meta to wie, że ona usunęła to swoje selfie, śledzi takie ruchy, ponieważ wie, że ta osoba ma prawdopodobnie niską samoocenę i w momencie usunięcia takiego zdjęcia to jest dla Facebooka sygnał w tym momencie, że mogłaby być bardziej skłonna do kupna czegoś od reklamodawców zajmujących się sprzedażą kosmetyków.
No i teraz, widzowie, to jest dobre czy złe?
To jest dobre czy złe? Bo tu jak nie mamy takiej obiektywnej jakiejś tam moralności, to dałoby się to obronić. No i co? No i jakby ona nie ma obowiązku kupowania tych kosmetyków. Prywatna firma, może wiesz, takie rzeczy, wiesz, i tu się zaczynają robić jakieś takie różne tłumaczenia, nie? Dla mnie to jest obiektywnie złe.
Czajcie? Jak to nie jest Black Mirror, to ja już w sumie nie wiem, co jest. Spinacz nie był taki jak Facebook. Nie chciał czerpać zysków z młodych dziewcząt mających jakieś tam myśli samobójcze. Clippy po prostu chciał pomóc. Kiedyś ludzie wkurwiali się, że Microsoft dodaje do Windowsa swoją przeglądarkę i rząd wytaczał Microsoftowi za to sprawę. Tak było 20 lat temu. Kiedyś ludzie wychodzili na ulicę, bo akta. Pamiętacie ten cały ruch z
Pamiętam, ja nawet filmiki nagrywałem, 12 lat miałem, nagrywałem filmiki Stop Acta, a teraz nagrywam filmiki Stop Windows.
maskami, prawda? Te maski Guya Fawkesa, jakoś tak
Fawkesa, Guya Fawkesa. Była piosenka na Kłopoty Pantera. O Guyu Fawkesie. Piosenki. Gdzie to jest? Kiedy gramy w Panterę? Guy Fawkes.
Był piąty dzień listopada 1605.
Listopada roku tego.
Król Jakub miał fart, że dożył końca dnia tego.
Dożył końca dnia tego.
Katolicy byli
Niezadowoleni.
rzekłbym, że nawet
Byli ostro wkurzeni.
proch podłożyli pod parlamentem w piwnicy. 30 beczek starczy, by znieść pół ulicy. Chcieli króla wysadzić, no i parlament. To by się dopiero
Zrobił w Anglii zamęt. Guy Fawkes stał na czele prochowego spisku.
Lecz
Zanim zrobił boom.
Jeden z kolegów z miękki go wsypał i cała historia
skończyła się stypą. Jestem ciekaw, słuchajcie, czy ja mógłbym to samplować? W sensie to nie jest na żadnych licencjach, chyba nikt nie ma do tego praw, więc można powiedzieć, że prawa do tych piosenek są abandonware. Co jakbym samplował niektóre te piosenki? To mogło być mocne.
Chyba się to czytało. Dzisiaj telefony nagrywają nasze prywatne rozmowy, systemy operacyjne odpalają 100 procesów telemetrii pod spodem, przeglądarki internetowe wysyłają do macierzy każdy nasz ruch, a my cieszymy się jak głupcy, że ChatGPT odpowie nam jak nasz najbliższy kolega na zapytanie. Hej, czat, jaka dziś będzie pogoda? Fajnie, że pytasz, to super pytanie, świetne pytanie, naprawdę super, będzie 20 stopni. Fajny z ciebie gość, to przyjemność, że mogłem ci odpowiedzieć. Jak czegoś chcesz, to daj znać, jestem tu dla ciebie. Jesteś super, cześć. Powolne gotowanie żaby. Żaba powoli już się robi rozgotowana.
Obejrzyjcie film Louisa, macie link pod moim filmem.
Pozdro, Blimek.
Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz, może donata, link też macie pod filmem. Nara.
Kurczę blade. Kurczę blade. No gotowanie żaby jest straszne. I bez kitu, no naprawdę mam rozkminy w głowie, jak ja to mojemu dzieciakowi wytłumaczę, nie? Serio. To jest ciężkie, no. Jest naprawdę ciężkie, że świat zmierza w taką chorą stronę i nic z tym nie zrobimy.